Studio plenerowe Radia Łódź. Studio plenerowe Radia Łódź.
Studio Radia Łódź w Beleniu, tuż przed inscenizacją bitwy nad Wartą z 1939 roku. Ze mną marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, witam Panią redaktor.
Panie marszałku, podkreślamy tutaj, że jest to element kampanii Łódzkie Pamięta. To jest jedno z takich miejsc, które rzeczywiście trzeba upamiętniać.
No, staramy się docierać do takich momentów historii, o których warto młodym pokoleniom opowiedzieć, o które warto zachować w tej pamięci, zachować pamięci pokoleń. Wydaje się, że bitwa nad Bzurą, która jest niesłychanie istotnym momentem naszej historii, jest właśnie tego warta i stąd wybór miejsca, w którym praktycznie doszło do pierwszych takich wojennych utarczek już na ziemi polskiej po wkroczeniu przez Niemców na nie. Kilka dni przed tą bitwą nad Bzurą mieliśmy do czynienia z nalotami niemieckimi na Wieluń, na Złoczew, zniszczenia tych miast i potem już tutaj, można powiedzieć, regularna bitwa. Myślę, że mając tak dobre warunki, jakimi dysponujemy, gdzie możemy uczynić z tego w takiej formie widowiska historycznego przegląd tego, co się działo, pokazanie, wyobrażenie tego, takie namacalne na żywo, jak to mogło wyglądać, jest jeszcze chyba ciekawsze niż obejrzenie tego przy pomocy filmu. No, film też ma swoją oczywiście atrakcyjność, można różnego rodzaju zabiegami zbliżeń, no naprawdę ma olbrzymie możliwości, ale jednak nie ma tego.
Tutaj można w tym uczestniczyć po prostu.
Nie ma tego dociśnięcia, tego zobaczenia na oczy. To, że siedzę, patrzę na to i widzę, jak to się działo. Widzę te oddziały niemieckie szturmujące polskie pozycje, widzę Polaków broniących się, widzę uderzenie, kontrofensywę, która następuje z naszej strony, potem ponowny atak Niemców. Te elementy zobaczymy w tej bitwie. To są takie kluczowe momenty, które chcemy pokazać, ale pokażemy także samoloty bombardujące Wsie, a więc bombardujący ludność cywilną. To jest taki bardzo brutalny moment, pokazujący, że już od pierwszych dni tamtej wojny Niemcy to był taki barbarzyński atak, nie tylko regularna bitwa, ale także niszczenie, zabijanie ludności cywilnej. Jeżeli mówimy o zabijaniu ludności cywilnej i mówimy o 1939 roku, to natychmiast widzimy przed oczyma dzisiaj obrazki z telewizji pokazujące nam, jak to wygląda w Ukrainie, jak to barbarzyńca, w tym wypadku rosyjski, bombarduje domy, niszczy ludność cywilną, niczemu niewinną. Te pierwsze dni tylko nam pokazują odrobinę tego, co naprawdę w II wojnie światowej mieliśmy, z czym mieliśmy do czynienia, gdzie to apogeum tego barbarzyństwa miało miejsce w Powstaniu Warszawskim, ale już przez cały okres wojenny przecież mieliśmy niszczenie zabudowań mieszkalnych, mieliśmy zabijanie dzieci, mieliśmy obozy koncentracyjne dla dzieci. To wszystko miało miejsce, także my tu dzisiaj, oglądając tę inscenizację, możemy sobie niejako w pigułce wyobrazić ten cały, cały dramat II wojny światowej.
Elementem dzisiejszego wydarzenia jest też piknik militarno-historyczny.
Tutaj też dotykamy tej siły, dotykamy tego, co Wojsko Polskie, w co dzisiaj jest uzbrojone i to poczucie bezpieczeństwa, na którym nam zależy mimo wszystko, mimo tego strasznego obrazu, który zobaczymy, aby jednak owo bezpieczeństwo także podkreślić, bezpieczeństwo, które dzisiaj, pomimo wojny, pomimo tego, że agresor za naszą granicą no, robi różne bardzo złe rzeczy, to jednakże my tu w Polsce możemy się czuć bezpieczne. Po to jest ten piknik militarny, po to jest, żeby nam pokazać, jak bardzo możemy dzisiaj na żołnierzy naszych liczyć i jak bardzo chcemy z nimi być razem.
Dawid Mazurkiewicz, Departament Promocji Województwa Łódzkiego.
Łódzkie pamięta i widzimy chyba, że pamięta. Tutaj tłumy ciągną już na Beleńskie Pola. Ta inscenizacja wydaje się, że na stałe wpisała się już w to miejsce, w ten klimat i rozumiem, że samorząd województwa łódzkiego zamierza kontynuować ten projekt.
Pan marszałek Grzegorz Schreiber, kiedy jako radni zwróciliśmy się do niego tej właśnie ziemi powiatu zduńskowolskiego o kontynuację, bo była przerwa organizacyjna, bo wcześniej inny podmiot organizował to wydarzenie, powiedział, że tak, właśnie takie wydarzenia powinny być organizowane, powinny być cykliczne i wtedy dał wsparcie i dzięki temu kolejny rok spotykamy się właśnie tutaj wszyscy spotykamy się wszyscy mieszkańcy województwa łódzkiego, ale też dzisiaj widzimy, że jest wiele mieszkańców spoza powiatu zduńskowolskiego i poza województwa łódzkiego, na przykład chociażby z województwa wielkopolskiego.
Ja myślę, że z całego kraju, bo ja rozmawiałam na przykład nawet z uczestnikami rekonstrukcji i z osobami zwiedzającymi, chociażby z Katowic i z innych regionów Śląska. Czyli rozumiem, że tutaj promocja tego wydarzenia też ma duże znaczenie.
Tak, powiem tak, że bardzo dużo grup rekonstrukcyjnych, stowarzyszeń, bo przecież ponad 200 rekonstruktorów, bardzo dużo pirotechniki, bardzo dużo sprzętu wojskowego, tego nowoczesnego, bo przecież mamy tutaj wiele jednostek. To wszystko składa się na to, że to wydarzenie co roku jest coraz bardziej atrakcyjniejsze, ale też pozwala nam wspólnie przecież dobrze się bawić. Warto zauważyć, że tutaj przede wszystkim mamy całe rodziny z małymi dziećmi, z młodzieżą, dużo nastolatków, więc chciałem powiedzieć, że to jest takie wydarzenie, które różne grupy społeczne przyciąga i każdemu możemy zaoferować właśnie coś atrakcyjnego. Pan marszałek Grzegorz Schreiber uważa, że każdą rzecz, którą robimy, powinniśmy edukować społeczeństwo, młodzież w tym wypadku, więc ta informacja, komunikacja, która płynie z Departamentu Promocji, właśnie powinna mieć te aspekty. I wydaje mi się, że tutaj łączymy, bo te formy nowoczesne, typowo multimedialne, z tym nowoczesnym sprzętem wojskowym, z atrakcyjną formą koncertową i tymi wydarzeniami historycznymi, które miały miejsce, które dla nas, Polaków przede wszystkim, mieszkańców tego terenu są bardzo ważne, bo przecież to nasza tożsamość regionalna, to nasza tożsamość historyczna, to nasz patriotyzm, więc tym bardziej wydaje się, że te elementy tworzą całość i są tak istotne, ale przede wszystkim edukują społeczeństwo.
Powody naszych polityków, bądź to jako motyw do żądania od nas jednostronnych, a niezgodnych z naszymi żywotnymi interesami koncesji, stracił swój prawdziwy charakter. Wysoko, a więc wymierną. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Hitlerowskie Niemcy zaatakowały Polskę. Mając szturm z trzech stron: południe, północ i zachód. Główna kumulacja sił.
Toczone przez uciekinierów z Warszawy. Co jakiś czas mijaliśmy uszkodzone samochody, samochody całkowicie nieprzydatne po wyczerpaniu Trojsk, Hrubieszowskie, gdzie mieszkali nasi krewni. Droga zrobiła się prędko nudna. Przed nami wóz, za nami wóz. I tak kilometrami ciągnęła się taśma wozów.
Radio Łódź.